Wycieczka rowerowa. dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok, wycieczka pielgrzymów. Skrzypią wam te huśtawki.
Ten rocznik.
Zapraszamy wszystkich na następną wycieczkę.
O, i udało się.
Pomachajcie ładnie, dziewczyny. No, jak się słuchają?
Tędy schodzimy?
Wycieczka rowerowa to wycieczka rowerowa, połączona z hikingiem.
Marysia, głowa do góry.
Bogusław! Jeszcze z uśmiechniętą miną. A my tu katorgi.
Wytnę to, że prowadziłaś rower, wytnę. No.
Ja?
E, Agnieszka zjeździ w masce.
Pierwszy raz jadę w tym roku.
Nie, Agnieszka nam kupiła kawy. I lody nam kupiła. Koleżanka Maria. Tato tak daje po giarach, że kudeł człowiek nie może, pada już. I Zosia, no. I jemy sobie lody. Na koniec. Dziękujemy.
Musisz być grzeczny. Następnym razem nie weźmiemy cię na tą przejażdżkę. Jak będziesz tak uciekał.